Proszę bardzo.
Cześć, Andrzej.
Siemaneczko, cześć.
To będzie twoja druga walka w organizacji KSW. Powiedz te emocje, jakie były przed debiutem, a jakie są teraz. Czy to są emocje podobne, czy jednak wiesz, troszkę się to różni, że już jednak walczyłeś w tej organizacji i już wiesz, z czym to się wszystko je?
Tak, zgadza się wszystko. Tutaj jest druga walka. Emocje są bardzo podobne, ale mniejsza chyba presja, prawda? Jestem już w organizacji, zrobiłem świetny debiut. Nie mam presji, jak zawsze, z uśmiechem, waga jest, no to po prostu wyjść i bawić się tym, tak jak zawsze to robię.
Zbliżają się twoje urodziny i tak jak mówiłeś, chciałeś zawalczyć przed tymi urodzinami i ta walka, dążysz do wygranej i ta wygrana dla ciebie będzie prezentem na urodziny, czy jednak chciałbyś dedykować tą walkę komuś innemu? Jest ktoś taki?
Wiesz co, to każda walka jest <laughs> moim prezentem, ale tak, teraz się fajnie złożyło, że już niedługo są moje urodziny, okrągłe 30, więc na pewno to będzie prezent na te urodziny. Walkę, czy chciałbym komuś dedykować? Szczerze to powiem, że mojej mamie. To jej bym chciał dedykować tą walkę, bo zawsze mnie wspiera, motywuje i jest największym fanem sportu walki w tej Polsce.
Poprosimy teraz o pytania in the cage.
Cześć Andrzej, przede wszystkim chciałbym się Ciebie zapytać, żebyś wyjaśnił pewną sprawę. Twój menadżer już o tym parę słów powiedział, ale z Twojej perspektywy jeszcze raz nas upewnij, czemu nie walczysz w sobotę z Roberto Soldiciem.
Witam Cię serdecznie, Mariuszu. Tak, widziałem ten wywiad Artura i podtrzymuję jego słowa. Wszystko się zgadza tam, co było powiedziane. Nie będę tutaj się powtarzał i powielał. Jeśli chciałbyś wiedzieć jakieś szczegóły, to tak jak powiedziałem, nie był odpowiedni okres przygotowawczy do Roberto Soldicia. Jesteśmy mistrzami i chcemy przygotować się mistrzowsko. Ja nie chcę tylko wziąć walki tak sobie, o, żeby zawalczyć i zarobić pieniądze. Ja po prostu chcę ten pas zdobyć i przywieźć go do Polski. Tyle w temacie.
I drugie pytanie, chciałbym zapytać o main event, czyli walkę wspomnianego Roberto Soldicia z Michałem Materlą, czy ewentualna porażka Roberto, która oczywiście jest wkalkulowana w ten sport, jakby zadziała na ciebie w jakikolwiek sposób, motywująco, demotywująco, jakkolwiek to jego mistrzostwo straci na jakości, czy dla ciebie to nie ma znaczenia i nie liczy się Roberto, tylko liczy się walka o pas?
Wiesz co, dokładnie tutaj nie ma znaczenia, czy on wygra, czy przegra. Jest w innej kategorii wagowej. Też to przerabiałem w wcześniejszej federacji. Dla mnie jest już tak mocnym nazwiskiem w świecie sportu walki, że czy on wygra, czy on przegra, ja i tak będę chciał się z nim zmierzyć wcześniej czy później i ten pas, żeby zawisnął na moich biodrach i wrócił do Polski.
Poprosimy o pytania od Michała.
Cześć Andrzej, chciałem Cię zapytać o słowa, które nam powiedział Mariusz Zaromskis odnośnie tego, że jego zdaniem Ty i Roberto Soldić jesteście bardzo podobnymi zawodnikami, tyle że Ty nie walczysz z odwrotnej pozycji. Jak byś skomentował takie słowa?
No to powiem Ci, że jestem troszkę w szoku, bo ja walczę z dwóch pozycji, nawet w tej drugiej pozycji lepiej się czuję niż w tej swojej, na której zawsze walczyłem, prawda, więc no jestem zawodnikiem, który walczy w dwóch pozycjach. No co ja mogę powiedzieć, no, tego ocenił, no to tak, to szybko zweryfikujemy w sobotę.
No i też powiedz mi, Mariusz ostatni raz taką prawdziwą walkę stoczył w 2015 roku, bo jednak średnio liczyć tą poprzednią walkę z rywalem 0-1, które wziął tak naprawdę, żeby pozbyć się rdzy. Czy był jakiś problem, żeby się pod niego przygotować? Miałeś okazję zobaczyć, jak on wygląda? Myślisz, że jest duża różnica z tym, co prezentował w Bellatorze?
Wiesz co, powiem tak, ja nie oceniam zawodników, ja nigdy nie oglądam ich walk, wszystko zostawiam swojemu sztabu trenerskiemu, oni oceniają, oni analizują, oni ustawiają game plan, w tym przypadku też tak było, ufam im bezgranicznie. Zrobiłem świetny okres przygotowawczy, naprawdę jestem świetnie przygotowany, ta waga już jest prawie zrobiona, bez uszczerbku na zdrowiu, naprawdę czuję się świetnie. Będę chciał pokazać lepszą wersję Grzebyka Andrzeja, więc tutaj co mogę Ci więcej powiedzieć, no, czy mnie zaskoczy? Na pewno nie ma nic do stracenia i będzie chciał pewnie robić to, co zawsze robił w tych walkach, z wyskoku coś zrobić, jakieś fronty. Jestem na to przygotowany, przerabiałem to i wiem, że warunki fizyczne i psychika, i głowa jest na moją korzyść.
Poprosimy o pytania od Kevina.
Cześć Andrzej, witam cię serdecznie. Moje pierwsze pytanie, śledząc twojego Instagrama, dokładnie Instastory, zauważyłem zdjęcie twojej formy przed walką, która naprawdę jest imponująca i chciałem cię zapytać, jak tam stoisz wagą, jak się czujesz ogólnie, twoje samopoczucie.
Siema Kevin. Wiesz co, samopoczucie bardzo dobrze, no jak wszyscy wiemy, większość zawodników ma z tym problem, że jak tnie już tam ostatnie kilogramy i ucina węglowodany, to ta taka lepsza i gorsza dyspozycja dnia gdzieś tam się wkrada. Mnie też tak było, ostatnie 2 tygodnie nie były jakieś kolorowe, ale jak widzisz, no fizycznie naprawdę wyglądam świetnie, naprawdę no tutaj jest wszystko pozarabiane na ostatni guzik, nie ma czasu na jakieś pomyłki. Na dzisiaj rano jak wstałem na wagę, to miałem 80,800, więc tak naprawdę ta waga już jest. Mamy tam jakieś czynniki jeszcze, które trzeba wykonać, żeby była odpowiednia na jutrzejszy dzień, ale mówię, to bez żadnego uszczerbku na zdrowiu, wszystko jest przemyślane, jest wszystko tak dopracowane, że zobaczycie, że ten efekt będzie w sobotę.
No i drugie pytanko co do przygotowań, gdzie przebiegały z kim i z kim miałeś okazję sparować przed pojedynkiem z Zaromskisem?
To tak, no to moje przygotowania w moim rodzinnym klubie Legion Team Tarnów. Dodatkowo były dołożone treningi stójkowe pod czujnym okiem Wiesława Kani, dość dużo tych treningów. W sobotę odwiedzaliśmy kamieniołom, robiliśmy mocną dynamikę, więc no tutaj wszystko jak było pozapinane, tak jak było do debiutu, tak samo tutaj. Treningi pod okiem Wojtka Bąka, trenera od parteru Czarnego Pasa, więc tak samo mocno, mocno w tą stronę. Sparingi to tak bardziej klubowe, bo to znamy teraz, jaka jest sytuacja obecna, ale też miałem fajnych chłopaków, zapaśników i parterowców, i stójkowiczów, więc bez jakichś mocnych nazwisk, ale wszystko było odpowiednie, bez urazów, bez jakichś kontuzji. Dociskali mnie dość mocno, więc naprawdę jestem w dobrej formie.
Poprosimy o pytania od Filipa.
Witam, mistrzu, Double Champ.
Siema, siema Filipo.
Zadałem to samo pytanie Mariusowi. Wiele fanów uważa, iż jest to największy mismatch podczas tej gali, z czym ja się absolutnie nie zgadzam, bo tak jak w przypadku walki Bekawac-Mysiala, jeśli Mariusz Żaromskis będzie zdrowy, uważam, że będzie to jedna z najlepszych walk na tej gali. Jak ty się odnosisz do tych słów?
No ja jestem tak samo jak właśnie powiedziałeś, no tutaj nie można zlekceważyć nikogo, żadnego przeciwnika, trzeba podejść z pokorą, ze spokojną, chłodną głową. Ja jestem przekonany, że Mariusz przyjechał tutaj w najlepszej wersji siebie. Wiek nie ma tak naprawdę znaczenia, jeśli przepracował jakikolwiek okres przygotowawczy i wiedział o tej walce, na pewno przyjdzie tutaj wygrać jak każdy zawodnik, więc ja jestem przygotowany na najlepszą jego wersję. I mam nadzieję, że damy świetny pojedynek i nie uważam, że tutaj jestem jakimś mega mocnym, wielkim faworytem. Ja po prostu wychodzę do tej walki jak do walki o Mistrzostwo Świata i tutaj nie ma żadnego lekceważenia.
Jak gdzieś gratyfikujesz w porównaniu do twojego pierwszego rywala z KSW, Tomka Jakubca? Czy uważasz, że Żaromskis to jest mocniejszy rywal?
Na tym poziomie, w którym obecnie jesteśmy, no wszyscy zawodnicy są na najwyższym poziomie. Tutaj nie ma jakiegoś, że ktoś jest lepszy, ktoś jest słabszy. Jak i Tomek, jak i Mariusz są naprawdę świetnymi zawodnikami i każdy z nich, tak jak powiedziałem, przyjeżdża tutaj wygrać, prawda? Czy ktoś był lepszy? No mówię, no to tutaj jest, no to jest top wszystkich zawodników, więc tutaj nie mogę tego ocenić, czy on jest lepszy. Możesz mnie zapytać o to zdanie, tak naprawdę o to pytanie po walce i wtedy będę mógł ci odpowiedzieć, który był lepszy, ale mówię, no do jednego i drugiego przygotowałem się mega solidnie i nie lekceważyłem żadnego.
Poprosimy o pytania od Tomka.
Witaj, Andrzeju.
Witam, siemanko.
Andrzej, tak naprawdę to jest najgłośniejsze nazwisko, z jakim się spotkasz. Z całym szacunkiem oczywiście dla Roberto Soldicia, dla innych zawodników, którzy byli gdzieś typowani jako twoi rywale. Czy w związku z tym, że Mariusz to jest spory kawałek historii europejskiego MMA, no też światowego MMA, bo walczył przecież o mistrzostwo Strikeforce z Nickiem Diazem, czy walczył wielokrotnie w Bellatorze i to bardzo skutecznie. Czy to jest dla ciebie, ma jakieś znaczenie, jest jakąś dodatkową motywacją i co ty myślisz, bo jeśli wygrasz, załóżmy, tak, że bierzemy ten scenariusz optymistyczny, to zostanie to we wszystkich mediach odnotowane, bo Mariusz Zaromskis to jest nazwisko, cokolwiek by się o tym w Polsce nie mówiło.
No ja mówię, szanuję Mariusa, bo mówię, no walczył o naprawdę w najlepszych federacjach na świecie. Kurczę, no co mogę ci powiedzieć, no. Ja zrobię wszystko, żeby wygrać po prostu, nie? A no, zobaczymy, jaka będzie dyspozycja dnia w dany dzień. Fajnie, że takie starcie będzie, bo to jest naprawdę, tak jak powiedziałeś, bardzo, bardzo znane nazwisko w sportach walki, zasłużone nazwisko. No i cieszę się, że wreszcie będę mógł skrzyżować rękawice z kimś z takim nazwiskiem, prawda? Może to nie jest jakaś, mówię, no już teraz tak bardzo topowa postać, która jest w szczytowej formie, ale mówię, no nikogo nie wolno lekceważyć i w tym przypadku Mariusa za żadną cenę nie lekceważę, podchodzę do niego jak do najlepszej jego wersji, takiej jakiej był właśnie w Strikeforce albo w Bellatorze, więc mówię, no robię tutaj wszystko, chłodna głowa, spokój, pokora i po prostu zrobię to, co umiem najlepiej.
I ostatnie pytanie, czy w rozmowach ewentualnie z menadżerem, rozmowach z organizacją ten pojedynek definitywnie daje ci wyjście na to, żeby faktycznie już zawalczyć o pas? Oczywiście tutaj styl też będzie istotny pewnie tego pojedynku, gdzieś będzie oceniany i to, co się wydarzy podczas tego pojedynku, ale czy ty masz jakieś zapewnienie, jakieś sygnały, że jeśli wygrasz efektownie, jeśli uda się, to kolejna walka jest walką o pas?
No, z tego, co jest mi wiadomo i widziałem w social mediach, to Federacja KSW już ogłosiła to jako starcie pretendentów do mistrzowskiego starcia w kategorii półśredniej, więc ja tutaj mówię, no nie jestem jakoś, już nie mam nic podpisane, ale tak naprawdę jest to starcie pretendentów, więc no samo na to wskazuje, że któryś z nas, który wygra, będzie po prostu walczył w pewnie niedalekiej przyszłości z Roberto Soldiciem.
In the Cage.
Andrzej, jeszcze w takim razie dopytam, czy było inne nazwisko na stole niż Mariusz Zaromski? No nie da się ukryć, że jeżeli chodzi o Artnox, to kategoria 77 kg jest przez Was zbombardowana, a niedługo podobno będzie jeszcze mocniej, także tutaj kursów kolizyjnych kilka będzie i w związku z tym, czy było inne nazwisko, które mogło z Tobą walczyć, czy to był od razu Mariusz?
Tak, no było inne nazwisko, było inne nazwisko. Pierwsze, które się pojawiło kilkanaście tygodni dość temu. Nie będę mógł tutaj powiedzieć, kto nim był, bo to niech to zostawiam federacji i właścicielom oraz matchmakerowi, a tak naprawdę mogę jedynie tylko powiedzieć, że tak, że było i nazwisko, przygotowałem się pod kogoś całkowicie innego. Stało się jak się stało, jest Mariusz i cieszę się w ogóle, że będę mógł zawalczyć, bo moja walka wisiała na włosku, więc wielkie podziękowania dla federacji.
Ostatnie pytanie, Filip.
Andrzeju, ja bym chciał Cię poprosić jeszcze o Twoją predykcję na main event tej gali, czyli Michał Materla versus Roberto Soldic.
No to ja to widzę tak, że Michał wygrywa poprzez poddanie. No, argumentów stójkowych raczej po Michała stronie nie widać, co nawet pokazał w ostatniej walce. No ja rozumiem, że tam był zasięg i może Michał nie wszedł dobrze w tą walkę, ale wiem, że Michał jest solidną marką, jest naprawdę mega silny i parter ma naprawdę nie z pierwszej łapanki, więc myślę, że jeśli jak tylko walkę przeniesie do parteru, a jestem pewnie na 90% przekonany, że tak się stanie, to jest w stanie poskręcać Roberto Soldicia naprawdę fajnie w precelka i czuję tutaj jakieś fajne poddanie. No jeśli Roberto utrzyma walkę w stójce, wybroni, no to wiadomo, że kondycja tutaj będzie na pewno odgrywała rolę, no i na pewno siła ciosu, a siła ciosu jest jak wszyscy wiemy, po Roberto Soldiciu stronie, więc całym serduchem za Polakiem, za Michałem, niech leci po swoje i niech pokaże, że jeszcze stary wilk daje radę.
Dziękujemy bardzo.